Zielony Ład. Katastrofa dla gospodarki. Piotr Duda ostrzega przed dramatycznymi skutkami unijnej polityki klimatycznej. Artykuł omawia krytykę Piotra Dudy wobec Zielonego Ładu, który według niego zagraża polskiej gospodarce, prowadząc do wzrostu kosztów energii i masowych zwolnień. Duda podkreśla, że unijna polityka klimatyczna jest niekorzystna dla wszystkich branż, a zmiany w składkach zdrowotnych dodatkowo obciążają pracowników. Solidarność planuje protesty i apeluje o szeroką debatę na temat skutków Zielonego Ładu. 4 kwietnia 2025 roku w siedzibie Zarządu Regionu Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności w Katowicach odbyło się międzyzakładowe zebranie delegatów NSZZ Solidarność ArcelorMittal Poland S.A. Dąbrowa Górnicza. Spotkanie to przyciągnęło uwagę nie tylko lokalnych działaczy, ale również mediów, dzięki obecności Piotra Dudy, przewodniczącego Komisji Krajowej NSZZ Solidarność. Podczas swojego przemówienia Duda poruszył dwa kluczowe tematy: wpływ Zielonego Ładu na polską gospodarkę oraz kontrowersyjne zmiany w systemie składek zdrowotnych. Przewodniczący Solidarności nie szczędził ostrych słów wobec unijnej polityki klimatycznej, którą określił mianem szaleństwa zagrażającego wszystkim branżom. Zielony Ład, jak podkreślił Duda, to nie tylko wyzwanie dla przemysłu ciężkiego, ale także dla całej gospodarki, od sektora energetycznego po rolnictwo i transport. To nie jest plan dla ludzi, to plan przeciwko ludziom, mówił Duda, wskazując na rosnące koszty energii i emisji CO2, które jego zdaniem doprowadzą do masowych zwolnień i upadku wielu przedsiębiorstw. W szczególności zwrócił uwagę na problematyczne regulacje dotyczące systemu handlu emisjami ETS-2 oraz dyrektywy budynkowej, które mogą zrujnować zarówno firmy, jak i gospodarstwa domowe. Podczas swojego wystąpienia Duda zapowiedział, że Solidarność planuje zorganizować protesty przeciwko Zielonemu Ładowi. W jego ocenie polityka ta jest nie tylko nieprzemyślana, ale także niesprawiedliwa wobec krajów takich jak Polska, które nadal opierają swoją gospodarkę na węglu. Nie możemy pozwolić, aby unijne regulacje niszczyły miejsca pracy i obciążały zwykłych ludzi kosztami transformacji energetycznej, podkreślił. Równie kontrowersyjnym tematem były zmiany w systemie składek zdrowotnych w Polsce. Piotr Duda skrytykował decyzję Sejmu o obniżeniu składki zdrowotnej dla przedsiębiorców, co jego zdaniem może obciążyć budżet państwa kwotą 4,6 miliona złotego rocznie. Zaznaczył, że projekt ustawy nie był konsultowany ze związkami zawodowymi, co stanowi naruszenie zasad dialogu społecznego. To pracownicy znowu zapłacą za te zmiany, ostrzegł. Podsumowując swoje wystąpienie, Duda wezwał do jedności i wspólnego działania na rzecz ochrony polskiej gospodarki przed szkodliwymi skutkami Zielonego Ładu.
Zwrócił również uwagę na potrzebę szerokiej debaty publicznej na temat unijnej polityki klimatycznej i jej wpływu na życie codzienne Polaków. Solidarność przygotowała raport zatytułowany Drapieżny Zielony, nie Ład, który szczegółowo analizuje konsekwencje tej polityki oraz przedstawia propozycje deregulacyjne mające na celu złagodzenie jej negatywnych skutków. Podsumowanie. Zielony Ład, choć przedstawiany jako konieczność w walce z kryzysem klimatycznym, budzi coraz większe kontrowersje w Polsce. Piotr Duda, jako przewodniczący największego związku zawodowego w kraju, podkreśla, że unijna polityka klimatyczna może mieć katastrofalne skutki dla polskiej gospodarki i społeczeństwa. Jego słowa są ostrzeżeniem przed bezrefleksyjnym wdrażaniem regulacji, które mogą zniszczyć miejsca pracy i obciążyć budżety domowe. Jednocześnie Solidarność apeluje o dialog i poszukiwanie rozwiązań, które będą korzystne zarówno dla środowiska, jak i dla ludzi. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostepnij.pl, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.